Czy po Manowar istnieje życie? No jak się właśnie boleśnie przekonał o tym Scott Columbus, były bębniarz Manowar, może być z tym ciężko. Scott Columbus w 2011 roku, równo rok po udzieleniu obszernego wywiadu, w którym opowiadał właśnie o swojej historii z Manowar, popełnił samobójstwo, co było bardzo smutnym czasem dla nas wszystkich. No ale również smutnym właśnie czasem był ten 2010 rok, kiedy się dowiedzieliśmy z tego wywiadu ze Scottem Columbusem, że Joey DeMaio jest strasznym człowiekiem, że Scott Columbus de facto odszedł z Manowar właśnie w 2008 roku, ponieważ nie mógł dojść do porozumienia z Joeyem, że nie zagrał żadnych bębnów na Gods of War, na Warriors of the World, to wszystko są bębny z komputera. Jedyne co Scott Columbus tam robił, to nagranie partii talerzy, których wiadomo cyfra nie jest w stanie tak dobrze odtworzyć, czy też zrekonstruować jak uderzenia w tomy, czy w werble, czy w stopy. Tak, co tam jeszcze Scott powiedział w tym wywiadzie, że wtedy, kiedy odszedł z kapeli po trasie Kings of Metal w 1988-1989 roku, to Joey DeMaio wtedy sprzedał mediom historyjkę, że Scott Columbus odchodzi, bo ma chorego syna. W tym wywiadzie Scott przyznał, że jego syn nigdy nie był chory. A <laughs> doskonale pamiętamy z widea Hell on Earth, część pierwsza, tak, że Scott de facto na tym nagraniu mówi wtedy w 96 czy 7 roku, kiedy to wyszło, że mój syn wyzdrowiał, więc mogłem wrócić do kapeli. Tak było właśnie. Czyli Scott wtedy sam podtrzymał tą historyjkę DeMaio, ale no teraz w tym wywiadzie z 2010 roku, już po odejściu z Manowar, że powiem się wysprzęglił. Wszystko opowiedział, jak był traktowany. Po prostu, że Joey DeMaio de facto go zmusił do podtrzymywania tego mitu, że musiał odejść z kapeli, a tak naprawdę po prostu Scott odszedł z kapeli prawdopodobnie dlatego, że nie mógł już zdzierżyć DeMaio wtedy w 1989 roku. Co prawda zarekomendował im nowego bębniarza, takiego młodego gościa, Rhino, co zagrał świetne partie na Triumph of Steel. No ale no smutna trochę właśnie historia, że najpierw odchodzi z kapeli, bo nie może zdzierżyć DeMaio, a potem musi wrócić, bo pewnie nie miał kasy już i musiał podtrzymywać te wszystkie bajeczki DeMaio, a tak naprawdę na tych płytach to i tak niewiele się nagrał, bo już wtedy DeMaio robił bębny na komputerze, więc tylko Scott grał na żywo, ale też przecież mocno striggerowana perkusja była wtedy już totalnie na żywo.
No. Także dla Scotta nie było życia po Manowar. Bardzo, bardzo smutna sprawa. Ale co z innymi członkami? Przecież jeszcze po nagraniu płyty Kings of Metal, ale przed zaczęciem się trasy promującej album, z kapeli został wypierdolony współzałożyciel Hordy, Ross the Boss Friedman. Genialny gitarzysta, którego brzmienie jego instrumentu stanowiło nieodłączną część Manowar w latach 80. I ten człowiek został wypierdolony przez Joeya. Joey po prostu rozwiązał z nim umowę o pracę. I Ross the Boss jako współzałożyciel kapeli, mający de facto, mogący mieć prawa do nazwy, zostawił tą sprawę, nie szedł z Joeyem do sądu, a powinien był iść. Będąc Friedmanem, prawda, pewnie miał jakichś znajomych prawników, mógł, kurde, Joeya wyruchać z kasy. To się mu należało. Ale nie zrobił tego i kurczę, taka lekka lipa. No ale o co w ogóle wtedy poszło? Otóż takie mity krążą, one są prawdopodobnie prawdziwe, że Ross the Boss chciał, żeby Manowar jakby powrócił do swoich rock'n'rollowych korzeni, podczas gdy Joey DeMaio, właśnie tak zafascynowany tym, co osiągnął na Kings of Metal, chciał kontynuować tą drogę bardziej symfoniczno-epicką. No. No i pewnie tutaj doszło do nieporozumień, do różnicy opinii i Joey DeMaio stwierdził, że z Rossem to nie będzie kurwa już więcej grał. Mimo iż Ross the Boss był kluczowym elementem sukcesu Manowar. No ale jako że Manowar postanowił zmienić styl, no to już nie było potrzeby po prostu trzymania Rossa w zespole. No oczywiście kolejna płyta w 92 roku nagrana z Davidem Shanklem na gitarze, takim masturbatorem gryfu, no okazała się być potężną płytą. Z masakrującymi kawałkami, kawalkadami po prostu na dwie stopy, niszczącymi wiertarami, ale również mega epickim utworem, czyli Achilles, Agonia i Ekstaza w 8 częściach. Mega epicki kawałek, 28-minutowy, więc jakby to powiedzieć, ta droga, którą wybrał wtedy DeMaio właśnie w tym kierunku symfoniczno-epickim, jednak się wtedy sprawdziła. A te kawałki poza tą epopeją o Achillesie, no też były niezłe. Właśnie Ride the Dragon, co tam jeszcze? O, The Power of Thy Sword, też potężny kawałek. Burning, bardzo ciekawy kawałek. Demona Beach. <laughs> Ten Spirit Horse of the Cherokee. Nie no, każdy kawałek na tej płycie jest świetny po prostu. Brzmienie smaga biczem po twarzy i praktycznie no bębny miażdżą. Tam właśnie Rhino zagrał. Rhino, jedyny jego występ w Manowar to są właśnie bębny na The Triumph of Steel. Nie mówiąc o występowaniu na żywo potem chyba właśnie w 2009 roku. Potem jak Scott odszedł. No ale no, tej płycie nie można nic zarzucić. 30 lat temu nagrana, zmiażdżyła nas. No. A potem 4 lata później, rok 96, Louder Than Hell. No i co? I Manowar chyba jednak powraca do swojego rock'n'rollowego dziedzictwa, do swoich korzeni, nagrywając właśnie taki rockujący album. Co prawda nie jest tak świetny jak Battle Hymns, bo nie ma tam Rossa the Bossa, jest za to pedofil Karl Logan, który gra no w riffach to gra bardzo kwadratowo, ale być może już Joey DeMaio po prostu tak mu narzucił taki styl. Bo naprawdę na Louder Than Hell już się zaczęło właśnie to po prostu takie czagowanie bez wymyślnych riffów, no. Ale do czego zmierzam? Otóż właśnie najpierw odejście Rossa, a potem odejście Davida Shankla. Tutaj nie wiem, czy go wyjebali, czy on po prostu odszedł. Czyli mamy de facto dwóch byłych gitarzystów Manowar, którzy coś tam nagrywali i nagrywają. I chciałbym tutaj porównać, <laughs> że powiem, dorobek, <laughs> spuściznę tych dwóch grajków. No więc tak, David Shankle miał taki zespół, David Shankle Group. I on nagrywał takie jakby solowe albumy z tym zespołem, nie? Takie w zasadzie nie wiem, bo żadnego nie słuchałem. Kurwa, od razu mnie odrzuciło od tego. To jest taki typowy adult-oriented rock, instrumental metal, czyli takie neoklasyczne granie, gdzie on po prostu, David Shankle, masturbuje gryf. I żaden z tych kawałków, z tych albumów, które nagrał, w ogóle mi od początku mnie odrzucało, więc nie przesłuchałem tego nigdy w ogóle w całości i nie zamierzam się na ten temat wypowiadać. Ale potem David Shankle, ostatnio właśnie trafiłem na jakiś przypadkiem, na jakiś wywiad z nim sprzed dosłownie kilku lat, niedawny, gdzie David Shankle twierdzi, że następcą The Triumph of Steel, a więc płyty, którą współtworzył z Manowar, współnapisał, że następcę tej płyty nagrał razem z zespołem Feanor z Brazylii chyba, czy z Argentyny.
No więc sprawdziłem tą hordę i niestety jest to słaba horda. Znaczy w sensie nie ma w ogóle startu do Manowar, nie ma startu do Triumph of Steel, nie ma startu do żadnej epiki. A w czym rzecz? Otóż wokalistą tej hordy jest nikt inny, tylko Sven Di Anna z niemieckiej hordy Wizard. Jak wiadomo, to jest koleś, który nie umie śpiewać. Naprawdę. Jego partie wokalne są asłuchalne. I oczywiście asłuchalny jest przez to również Feanor. Nawet jeśli tam David Shankle miał ogromny wpływ. No więc właśnie mamy taką płytę. To się płyta nazywa Power of the Chosen One. To jest z 2019 roku. I właśnie tutaj David Shankle jest w składzie jako stały członek zespołu. I na przykład mamy takie kawałki Rise of the Dragon, do którego jest teledysk, czyli to jest nawiązanie do Ride the Dragon z Triumph of Steel.
The night is gone, the truce has come.
Są kawałki jak This You Can Trust, Metal Land, no takie mocno epicko-metalowe kawałki, tak nawiązują do Manowaru. I 10. utwór na płycie, ostatni, najdłuższy, to jest prawie 20-minutowa epopeja The Return of the Metal King. Odyseja w 9 częściach. I to jest właśnie niby ten następca The Triumph of Steel. O tym David Shankle mówi. Właśnie tutaj widzimy teraz te ujęcia z tego teledysku do kawałku Rise of the Dragon. Ten David Shankle jest strasznie śmiesznym kolesiem, ma taką pucułowatą twarz, taką trochę szaloną, a trochę przypomina naszego kolegę Sebę Januszinio. Ale kurwa, ja pierdolę. Te kawałki są słabe. No jest jazda taka wiertarowa na tych wiertarach, ale te kawałki niczym się nie wyróżniają. Tak naprawdę. Mógłby je każdy dowolny inny zespół zagrać. No i te wokale również są asłuchalne. Ten gość, ten Sven Di Anna, jak on śpiewa, to aż uszy bolą. On nie jest ani dobrym wokalistą, ani nie ma dobrego delivery, ani nie ma żadnej charyzmy. Strasznie się męczy, jak śpiewa, to zresztą słychać to nawet właśnie w tym utworze epickim, że tego vibrato to jest po prostu jakiś żart. Kurwa, nie, po prostu dlatego ja zespołu Wizard w ogóle nie znoszę. Jest bardzo topornym zespołem. Nie cierpię tego zespołu. No i właśnie udział tego gościa w tej hordzie Feanor niestety to jest ujma, to są 2 punkty do tyłu. Gdyby tam śpiewał inny gość, to może by się dało słuchać tych kawałków, ale niestety. Także te wszystkie butne przechwałki i zapowiedzi Davida Shankle, że tutaj kurwa nagrał dzieło wiekopomne właśnie na wzór Achillesa i Triumph of Steel. Niestety Są to czcze przechwałki i serio, nie mogłem wydzierżyć tej płyty. Po prostu <laughs> bardzo nie mogłem tego wydzierżyć. Serio, nie ma tam nic fajnego. Pomimo tych ewidentnych nawiązań do Manowar, do Triumph of Steel. Porażka. I po prostu nie mam ochoty słuchać niczego innego w tej hordy, ale chyba na wcześniejszych płytach, jeśli już Shankle występował, to tylko gościnnie, jakąś solówkę chyba pierdolną, ale nie pisał z nim materiału. I co? No to został nam Ross the Boss. No, Ross the Boss, jak wiadomo, po wypierdoleniu z Manowar grał tam z tymi swoimi kumplami z The Dictators w zespole Manitoba Wild Kingdom, czy coś takiego. Ale jakoś w 2008 roku, czy trochę może wcześniej, został zaproszony po prostu na festiwal metalowy do Niemiec, organizowany przez Tarka Magariego z Majesty, żeby zagrać kawałki Manowar właśnie z jakimiś ludźmi, takimi młodymi, co mieli tribute band dla Manowar. I tak mu się to spodobało, że zaczął grać z nimi i nagrał kilka płyt. I te płyty są całkiem niezłe. Oczywiście nie chciało mi się ich wszystkich w całości słuchać, ale mogę polecić na przykład płyta z 2010 roku z tymi gośćmi właśnie nagrana pod tytułem Hailstorm i są to naprawdę fajne numery. Na przykład kawałek Crom, nawiązujący oczywiście do Conana, jest naprawdę potężny kawałek. I tutaj widać, kurwa, różnicę między tym, jak Ross the Boss podchodzi do muzyki, do pisania muzyki i grania na gitarze, a takim gościem jak David Shankle. Te numery Rossa the Bossa na tej płycie i na innych jego płytach są po prostu mięsiste. To jest faktycznie stara rock'n'rollowa jazda. Riffy, ciężkie riffy po prostu. Ten zespół ma chemię, jak gra. No po prostu wszystko działa jak należy i wokalista też jest świetny. Zupełnie nie podobny do tego gościa Svena Dianna i innych tego typu krzykaczy. Po prostu ma w swoim głosie jednak coś. Ma w swoim głosie pazur, taką charyzmę i takie szaleństwo metalowe. Słychać, że to jest prawdziwy po prostu fanatyk stali, a nie jakiś kurczę boomer jak Sven Dianna i tak dalej.
Po prostu numery mają klimat, właśnie ten numer Crom najbardziej mi zapadł w pamięć. No ale dobra, lecimy dalej, bo tam Ross the Boss zmienił skład potem tego zespołu, bo ci goście z Niemiec chyba właśnie, młodzi, nie chcieli grać dłuższych tras. No, typowy problem młodych ludzi. Więc Ross sobie dobrał ludzi z USA i są naprawdę jeszcze lepsi, kurwa. Wokalista też właśnie potężny w samym stylu, z pazurem, co nie? No i instrumentaliści, właśnie szczególnie basista, bardzo w tych kawałkach miażdży na tym basie, prawie jak DiMaio właśnie. Także kurwa, nie jest to Manowar, na pewno nie jest to Manowar, ale jest blisko. Znaczy brakuje tam właśnie też tej magii DiMaio, którą wprowadzał, ale jest gitara Rossa the Bossa, jest ciężar, jest korzenność, jest potęga, a przy tym Ross no jakby nie żyje w latach 70. i 80., tylko jednak wprowadza nowe też elementy tej muzyki, więc jest parę takich melodyjnych numerów, zagrywek. Kurde, no naprawdę bardzo dobrze to brzmi. Serio, że tak trochę na uboczu te jego kapele były w stosunku do tego świata metalu epickiego, a to są naprawdę dobre wydawnictwa. Właśnie te ostatnie również. Bloodsworn i Born of Fire. W sumie jakieś takie niezbyt dobre mają recenzje w Metal Archives, a niesłusznie. Także jeśli ktoś właśnie jest, że tak powiem, stęskniony czy spragniony mięsistych gitar w stylu dawnego Manowar, no to nie ma potrzeby szukać nigdzie dalej, tylko właśnie w kapeli Rossa the Bossa. Wiadomo, że nie wszystko tam podejdzie ci kucu, ale kurde, jest to dobry substytut. Właśnie biorąc pod uwagę fakt, że Manowar nie nagrał niczego sensownego już od wielu lat, ponad dekady, nie? To też pokazuje różnicę właśnie w podejściu do muzyki Rossa the Bossa, który był właśnie tradycyjnym rock'n'rollowcem, co nie, z tej starej szkoły, a takim człowiekiem jak David Shankle, który po prostu był zwykłym masturbatorem, tym neoklasycznym właśnie, jakby wytworem tej połowy lat 80. Steve'ów Vai'ów i Joey Satriani. Także po prostu Ross the Boss rules. Po prostu Team Ross jesteśmy. Team Riff.
A nie jakieś tam kurwa plim plum plim plum na gryfie, tak. Przy czym Ross zajebiście gra solówki na tych swoich płytach i wcale nie ustępuje technicznie masturbatorom. No. A ciekawe, co tam Karl Logan nagra w więzieniu. Gdyby go osadzili w Norwegii, to mógłby nagrać taką płytę jak Burzum na klawiszkach więzienną, <laughs> składającą się wyłącznie z akordów A minor. Dobra, no to tyle było odnośnie mojego zdania na temat życia po Manowar. I może w przyszłości nagram kolejną audycję właśnie w temacie true metalu.